A więc, a więc, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Milordzik i powracamy z serią The Forest już na zero kropka zero osiem. Zbieramy wódeczkę, pedometer, P, close. U, nóżka, której nigdy nie idzie. Ciekawe, co oni tam robili. Dobra, której nigdy nie idzie tak naprawdę wziąć. Jesteśmy troszkę najedzeni, w zasadzie to na full, ale to by tam na to patrzył. I co się zmieniło? Ponoć są jelonki. Janusz! Janusz, chodź tu, mogę cię złapać? Janusz. Chodź no. God damn it. Co ciekawego dodali? Jezu, jak myśmy dawno w to nie grali. Ludzie, ludzie. Teraz już się chyba tak nie pojawiają znikąd, nie? Dup. Dobra, i co my dzisiaj będziemy robili? Będziemy sprawdzali, co się zmieniło. Będziemy sprawdzali, co się zmieniło, bo... No tak jak już mówiłem, nie graliśmy przez trzy wersje. To jest trzy razy dwa. Zaawansowana matematyka. No więc... Jezus Maria, co ty bierzesz? A, nie mogę wziąć. Dobra. Liście. Lizat. Sześć. Yy, zdążyłem policzyć przez ten długi czas. Yy, we don't see any enemies, so we can't fight now, but... Co ja gadam? Boże święty, angielski, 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 angielski. Janusz! Stój! Sam i tak lepszy. Um, procesorki. Bo zawsze były procesorki. Take it all. Ile Januszy! Hono tu Janusz! Ej, synu. Hon... Kurde, a teraz, ich, teraz chyba ich tak pewnie nie będzie łatwo złapać. So. Yy... Popatrzmy, co się zmieniło. Nasz ukochany cypelek. Nigdy tak blisko się nam tutaj nie zrespił e, ten. So. Lizzie, come here. Come here, Lizzie. Come here. Come on to me, yeah. You fucking drunk. E, wow, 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 wow. Chodź tu. Czemu ja ich nie mogę łapać? Ja ich sam je mogę łapać. Łap, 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 łap. Jo, ale go dorwałem.
Come on to me, come on to me, come on to me. Fuck you. You damn rabbit. Ooh! You damn rabbit. So. Yy, dobra, jak już mamy tutaj trochę tego. Dzień się kończy. Super. Jak to się... B, tak? Fire. Wow, big fire. E, a będziemy tańczyli wokół tego. O stary, ale będzie fajnie. Dobra, yy, inwentory. Tak? Amet. E, łyknijmy sobie o pilsy. Żebyśmy mieli staminki. <gasps> Zabiera nam! O, dobra, już nie. Um, ale... Uuu, no shit. Dobra. Więc trzeba robić ognisko. Fire, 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 fire. Dube, dube, dum, dum, dube, dum, ba, dube, dube, dum, ba, dum. Dobra, to co my dzisiaj... Z... Aha, spróbujemy dzisiaj jeszcze zrobić y, ten y, domek na drzewie, bo mi kumpel mówił, że y, jest domek na drzewie. Poszukamy, bo ja, y, y, Isamu mówił, że y, Isamu mówił, że y, dana, dane zwierzę występuje na danym terenie, więc spróbujemy poszukać e, jelonków, bo jestem bardzo ciekaw, <laughs> jak to wygląda, shopów i, i tych. No chyba no shit, Sherlock, że ty tak mi tutaj ten... Dobra. Czemu tak wolno chodzisz, synu? Dobra, ile my tutaj potrzebujemy? Got the sticks. Wow, wow. Dobra, come on, take it. And take it. Jak to się nazywało? Logs. Dobra. Póki nie ma panów tutaj odpowiedzialnych za cały ten shit, to jest spoko. To jest spoko. Ale, ale, ale. Jak się pojawią, to już będzie gorzej. No cóż. Ale zaczęliśmy tutaj i nam przerwała staminka. Stary, no weź ty jakoś... Ogarnij się. <laughs> Ja rozumiem, że ty jesteś zmęczony, ale no bez jaj, każdy jest zmęczony. No, to ja rozumiem. Wracamy do roboty. Kto nie pracuje, ten nie ma, jak to mówią. <laughs> Hehehe. Ale suchar. Co ty mi to? We mnie. Wow, no shit. O, dobra, to już możemy sobie odpuścić. Ile co jeszcze potrzebujemy? Got a six. Three. Okej. No shit. Okej.
Czekajcie, bo ja ich nie będę mógł bić, jak ja nie będę miał staminy. Więc żryj to, chopie. Tutaj z tego powinny wypaść sticky. No, jakieś jaja są. Ej, bo ja się ich boję. Kurde. No stary, weź ogarnij tą staminę, no. No naprawdę, no. Poszukajmy w takim razie w lesie. Eee, nothing, nothing, nothing. Where the fuck? Nie mamy tych? Co to jest? Tree sap. O, ciekawe do czego to. No nic. So, let's um, cut this tree. Hehe, so English. Did it? Did it? Did it? Tam już widziałem jednego skurkobańca. Na patrolu był. Sprawdzał, co ja tam buduję. So. Tak patrzymy, tak patrzymy, nic tu nie ma. Okej. Take it, take it. Wow! No shit. Okej. Dobra. Mm. Tyle, ile wzięliśmy, to powinno nam starczyć. Bo on przyszedł zobaczyć, co się stało z tym samolotem. <gasps> Żółwie. Hop. Jeszcze! Serio? Nie no, błagam. Czekajcie, a może my sobie zrobimy takie małe na razie, albo nie, dobra, nie. Duże, big fire, big fire have to be. Dobra, tutaj powinno być dużo tych. What the fuck was that? Dobra. Tyk, tyk, tyk. Potem jeszcze pójdziemy poszukać na plaży, na plaży w tych, yy, w, na plaży w tych, yy, w walizkach powinny być batoniki, więc musimy iść sobie po batoniki. I po armor. Aha, po armor trzeba iść. No, dropaj. No dropniesz ty coś. No dzięki. Po tylu błaganiach. So here. Okej. Dobra. Ale dziwnie blisko. Nigdy tak blisko jeszcze nie mieliśmy. O! Ło, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ależ ty brzydka! Jezus Maria! A się dziwiłem, czemu Isamu mówi, że jesteś taka brzydka. Jezu, ale ta twoja brzydota to mnie normalnie... E, czekaj, bo put your hands up sobie z ciebie zrobimy. <laughs> O ludzie! Put your hands up. <laughs> Uuu, ej, ej. Mogę to podpalić? Oh shit, no. O, ty brzydko byłaś, Jezu. Boże święty. Ale ta brzydota normalnie mnie aż tak przestraszyła, słuchajcie. Jeszcze nigdy w życiu mnie nic tak nie przestraszyło. O Jezus Maria. Uff, Boże święty, to było dziwne. Ale ty, no, normalnie śmiałem się, jak Isamu mówił, że jesteś brzydka, ale... Suka szatana, no naprawdę. Naprawdę. Czekaj, możemy sobie tutaj tego położyć rabita jakiegoś, nie? Wow! No, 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 fuck! Dobra. Mogę tutaj położyć? No B, no. Super. Eee, co my tutaj? Houseboat. Mm, co to jest? Drying rack. Ha. Ha. Tego drying racka to możemy tutaj zrobić. I... Shelter trzeba zrobić. Ej, bo się noc zaraz zrobi. Yy, co ja mam? Jej, eat it, motherfucker. Yy, dobra, B. Yy, łóżka. Shelter. Yy, rotate, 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 rotate. Rotate, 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 rotate. E. Dobra. Eee, od, no dobra, nie traćmy czasu. Tutaj już mamy kilka belek. Ale dobrze, to był taki zwiadowca, nie? Kurde, e, ty, Ruda, idź sprawdź, co się stało. E, jak nie przyjdziesz, to znaczy, że coś się stało. Jak przyjdziesz, to znaczy, że wszystko good. No i chyba... A może trzeba było ją puścić? Bo oni chyba nie potrafią gadać, nie? Rozkmina. Teraz nie wiem, co mam zrobić. W sumie to już nic nie zrobię, bo wziąłem jej łeb, nie? No, trudno. Żyje się raz, żyje się raz, żyje się raz. A. Ty, pta, ptaszeł. Ptaszeł, nie denerwuj mnie. Eee, <gasps> kurczę, już się noc robi. Eee, ale my będziemy jeszcze potrzebowali patyków, więc pójdźmy w to. No nic, nie pójdźmy, nie? Cholera. Eee, zróbmy sobie w takim... No nie pij tego! To i to. Craftuj. Super. O. Inwentory. Idą gdzieś? Idą? Idą? Nie idą. Dobra. So. We can cut this tree now. Because we have full stamina. Jakbym ich słyszał.
Ale nie wiem, czy to fałszywy alarm, czy nie. Bo oni teraz nie wiem, czy wychodzą jednak z tych dziur tam, czy nie. No nie, no w złą stronę, no. Kurczę, jak tak możesz? No nie bądź taki. Weźmiemy w takim razie z daleka. Eee... Take it. Take it. A dobrze, że powoli serii staminka. Ja jump. No nie. Idzie tam. Got a log, got a log, got a, got a, got a log. Tu jest spawn point tych. Eee, tam stoi idiota. Eee, tu jest spawn, spawn point patyków. Idę jeszcze Gather Logs. Gather Rocks. Mm. <coughs> Patyki. Tam stoi, idzie. Fagas. Dobra. Pa, tam idzie. Szkoda, że to nie ma jak w Minecrafcie, jak w Optifine tego przybliżenia. Trzy patyki i trzy kamienie. Dobra. To w takim razie idziemy po kamienie. Jeden, drugi. Mogę tutaj nazbierać? Holy shit, what was that? Fucking fuck. Dobra. Ehm, to będziemy tego, no, kijek Gimpera możemy zobaczyć. O! Dobra, to już wiemy, gdzie jest. Yy, już wiemy, gdzie. Aleś ty brzydki w tej wersji. Gdzie jest? The head will roll. Dobra, mamy kijek Gimpera, nice. Mm, idziemy to dołożyć wszystko do Gather Rocks. Jeszcze dwa na dwa mam. Gather Sticks. Aha, dobra. Idziemy się przespać. Już. Idziemy, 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 idziemy. On tam idzie. Wow, wow, wow. Dobra. Nie możemy tak sprintować. A tam co, nie ma tego drzewa już? Nie, chyba mi się nie załadowało. Dobra. So. Uh, Lizzie, come on here. We. Okay. Uff. A ja potrzebuję tylko z ciebie tego skin. Więc... Więc dobrze. Dobra, jak na razie tylko jednego zabiliśmy. Bo oni to, to było to plemię wychudzone.
Palisz się, dobrze. Dobrze, że się palisz. Dwa patyki, no. What the fuck? No. Powinny się dwa patyki pojawić. Dobra, mamy. Nice. So we're going to sleep. Yeah. This was my dream. cztery na dziewięć! Jezus Maria, bo się noc robi szybciej. Mi się jeszcze stamina nie załadowała. Dawaj, tnij. Jezus Maria, bo ja się boję. No nie, no. Kurde. Mam nadzieję, że mnie słychać w tym mikrofonie, bo będę musiał znowu pogłaśnić to. No tnij, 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 no chłopie, stary, co ty tak zadyszki dostajesz szybko, no. Przecież masz pełną. Opierdziel sobie batonika. <coughs> Dobra. Dobra, poszło. Nie wiem, czy z tego będzie tyle, ile chciałem, ale... Mógłbyś się szybciej rozpadać, no. Tutaj, o. Dobra. Dobra. Chodź tu. Wow, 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 wow. Czemu on mi tam sra? Nie wiem, czy iść spać, czy nie. Przyjdę chyba z tamtej strony, nie? Wejdę sobie może na to, co? Będę wszystko widział. Taki, taka, taka, taka wieżyczka obserwacyjna. Gdzie on poszedł? Nie ma go. Dobra. Z. Co to jest C? Ej, bo nie wiem, co kliknąłem. Aha, taki quick save. No, może być, ale ja chcę iść spać też. To teraz dzień wstaje, czy, czy raczej nie? Bo to ciut mało widać. So... Dorzućmy ogniska. Ale mały jakiś taki efekt jest tego ogniszka. Bo to jest do suszenia mięcha, do wędzenia. Wow, no shit. Ale pójdźmy jeszcze raz w takim razie spać. Learn more. Covered in blood. Wash to off to avoid infection. Okej. Czyli musimy się umyć. Learn more. Czyli B.
Mm. Czekaj, bo ja bym sobie tam jakieś, nie wiem, y, takie... Y, o, miejsce właśnie. Żeby mnie nie mogli zajść. Ym, B. E, domki. Domek na drzewie. Gdzie jest domek na drzewie? Tu mamy ogniska. O, na kamienie. To jest chyba Ghost Lead. Nie wiem, co to jest. Um, mm, tu będzie jeszcze pewnie jedna pułapka. Co to jest? What the fuck, gazebo? What the hell? O, dziwne. Nie wiem, no trudno. Albo to jest ten domek? To chyba jest ten domek. Gazebo, wood bench. Co to jest? E, happy birthday trap. <laughs> Urodzinowa pułapka. No nie wiem, czy ktoś będzie zadowolony, jak mu taką trafi. Effigies. O... Nic tu nie ma. A ja bym chciał ten, ten domek na drzewie. I to chyba była to. Było to. Tutaj um, B. Wait a second. Where the hell are they? Uh, there is no shacks. So... Um, probably we can go to sleep. So sleep. Zzz. No shit. Dobra. I gdzieś tutaj trzeba sobie zrobić domek, ale... O, to, to, to. Opierdzielimy sobie. Uuu, o, właśnie to chciałem. Właśnie to. Danke schön. Ciu. O, to wolniejszy przez to jesteś. Wow, come on to me, bitch. You never be. Wow. Jezu, ona na bata pada teraz. No, giń ty. Wow, ile ich tu jest! Chyba was coś boli, syny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu! Z tym razem sześciu ich było. No, chyba nie. No i kolejny idzie. Ale dobrze, że do wody nie potrafią wchodzić. Debile. Hehehe. Covered in blood.
Chodź tu. Chodź tu. Ty jesteś brudny, idź się umyj, nygusie. Boże święty, jak z Etiopii. Dobra, e, ale put your hands up mieliśmy im zrobić, nie? Dobra, to im zrobimy put your hands up. Bo tam już widzę... Oni tam wie, idą sobie spokojnie, nie? To jakiegoś effigiesa im tutaj wybudujemy. Effigies, effigies, where it was, effigies. E, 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 e. No ilu was tam idzie? Chyba was coś boli. Czekaj, bo ja może tutaj to jakoś dołożę do ognia, nie? I pójdę. O tutaj na przykład. Się czuję taki bardziej pewien w wodzie. Weźmy sobie tutaj, o. O, effigies. Rozgwiazda. O, nie umiera. <coughs> Dobra. Eee, gazebo. No ja myślę, że to jest jednak ten domek na drzewie, ale ja tutaj chcę... O, w domkach to chyba było, nie? Effigies. Step, shelter, custom traps, food. O, tu. Effigies było tu. Where? Where? Fucking kidding me? Tu już nie wejdę. O, put your hands up. Czy może takie duże? Ja bym postawił put your hands up, nie? Bo put your hands up to jednak... Put your hands up to put your hands up, nie? E. Tyryry. Ło, ale mnie przestraszył! Jezu Chryste, Panie Boże. Ale jednak jakoś tak pewniej się czuję z tym. Come on to me, bro. Chodź, pokażę ci nowy telewizor. Hono tu, hono tu, hono tu, hono tu. Fight jak z trzystu. Hono tu. Co on ma na nodze? A, oznakowali ich. Wiadomo, nie? Takie dzikusy to jak zwierzęta trzeba oznakować. Oh, the heads will roll on the floor. Dobra, dawaj. O, bo potrzebuję. E, a tutaj jeszcze B do effigies. O, to takie, taki duży. Ładny, o. Heads, o. Tutaj będziemy mieli gdzie główki składować. Leg and whatever. Mm, z nich jeszcze chyba nic nie idzie podnieść. Dobra. Mm. O, główka! No gdzie ty mi tutaj uciekasz? Jezus Maria, już się bałem, że coś mnie tutaj C bym sobie zapisał.
Dobra. Super. A, rączki, nóżki, główki. I gdzie my teraz możemy sobie, moi kochani, postawić to? Co to w ogóle jest? Czy to jest ten domek na drzewie? C, X, V, Z, X, Escape. Jak ja to mogę delete'nąć? B. A, B. Dobra. Ja bym chciał na przykład... Nie idzie żaden Jezus Maria, jak mnie to przeraża. Mm, B. Gazebo. Nie. Czekajcie, bo ja muszę znaleźć ten cały... A, ten... Mm, ten cały domek na drzewie. B. Mm, nie, to na pewno nie tu. Tu? Nie. Tu też nie. Yy, Fajsieta. <gasps> Tu! Alpinesieta. Holy shit. Oh my fucking nigga damn. Jak ty to tutaj? E. Holy shit. C, co to jest C? Ło! A! Czyli C można usuwać. Okej. Tu. E. I dobra. A jak to nam tutaj? Tak, ładnie. Może być. W sumie to w jakimś ładniejszym bym to miejscu postawił. Na przykład tu. Mm. Rotate, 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 rotate. Tak bym chciał. Panie. Może za małe drzewo? Na jakim to tam mi drzewie wysz-, wy-, wyskoczyło? Na takim. To na takim to na przykład tu jest jeszcze. I.
Stoją tam. Cygany. Ale dobra, starczy mi jedno. Dobra, ee, u, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Kolejny, w kolejnym już będziemy sobie budowali e, e, tą domek na drzewie i uciekaj myszko do... O, poprawili. Mhm, super. Tak się przygotowują do pełnej wersji. E, w kolejnym odcinku już sobie będziemy tutaj... E, jak to? Będziemy sobie już budowali ten, ten domeczek, nie? No i to by było na tyle, więc trzymajcie się, cześć!